Ale no. Witam Was w sobotę, mamy dzień meczowy, gramy dzisiaj z drużyną przeciwko drużynie z Namysłowa. Drużyna ta ostatnie dwa mecze wygrała, bodajże grali z Prudnikiem, wygrali 1-0 i przed wcześniejszy mecz przed Prudnikiem grali z Głuchołazami i wygrali 3-2, więc mają dwa zwycięstwa z rzędu, ale są na 12 miejscu w tabeli, bardziej chyba walczą o utrzymanie, mają chyba 11 punktów z tego co pamiętam. No i tak naprawdę nic nie wiem, jadę teraz do klubu, mamy analizę przeciwnika przed meczem jeszcze. Zazwyczaj mamy w piątek, ale wypadło tak, że mamy właśnie dzisiaj z samego rana tą analizę, później jedziemy na zbiórkę, mamy chyba około 2 godzin drogi. Może nie 2 godzin, półtora godziny chyba drogi mamy. No jest to na pewno, będzie to na pewno ciężki mecz, ponieważ zawsze się ciężko gra z drużynami nastawionymi na to, żeby po prostu pokonać lidera. Zawsze tak było i zawsze tak będzie już do końca sezonu, że właśnie te drużyny będą chciały jakby być tą pierwszą drużyną, która nas pokona. No a my co? My musimy jechać, robić swoje i wygrać kolejny mecz, także nie ma co zwlekać, lecimy, widzimy się już na boisku.
Trop tard dans la nuit, on par la fenêtre, on voler chez les voisins.
Dobra, czas zacząć analizę tego spotkania. Oczywiście występowałem na pozycji numer 8, środkowy pomocnik. Tutaj Wam pokażę taką sytuację, w której mogłem się lepiej zachować, a mianowicie chodzi mi o skanowanie przestrzeni, czyli wychodzę do gry i w tym momencie powinienem minimum ze 2 razy przeskanować przestrzeń, a nie zrobiłem tego. Mimo że tej piłki nie dostałem, pokazuję Wam tylko tą sytuację, żebyście wiedzieli, że to skanowanie powinniśmy robić cały czas. Bo bym po prostu w momencie, kiedy bym dostał piłkę, automatycznie mógłbym podjąć szybszą decyzję, czy zgrania piłki do środkowego obrońcy, czy przyjęcia od razu automatycznie do przodu i ruszenia z akcją ofensywną. Nie zrobiłem tego, nie dostałem piłki, także pomijam to i lecimy dalej. Tutaj kolejny moment, w którym fajnie się mega pokazałem do gry, mogłem dostać taką piłkę skośną i otworzyć się od razu do przodu. Wyszedłem fajnie w pozycji otwartej, niestety Czaban nie widział tego. I tutaj już kolejna moja akcja, fajne stworzenie głębi, odskoczenie od przeciwnika, w sumie nie od przeciwnika, ale wyjście na wolne pole, przyjęcie, od razu zeskanowałem przestrzeń, więc jest to na plus. No i podniosłem wzrok, zobaczyłem, że Leny tam idzie, patrzyłem w sumie na wolną przestrzeń, ale widziałem też Lenego, rzuciłem mu tą piłkę za linię. W sumie powiem Wam, że czy ta decyzja była dobra, nie do końca, bo Leny był bardzo daleko. Mimo że ta piłka była dobra, no to mogłem tak naprawdę z nią wjeżdżać, wydaje mi się, i tworzyć jakąś akcję w środku, albo po prostu kończyć to wszystko strzałem.
Przyjąłem tą piłkę, przeprowadziłem do skrzydła, trochę mi tam uciekła i w ostatnim momencie zrobiłem reverse elastico. No i w sumie powiem Wam tak, patrząc na wideo, no to złapał mnie, ale tak naprawdę to ja gdzieś tam wymusiłem ten faul, bo widziałem po prostu, że jak zrobiłem to reverse elastico, ta piłka przeszła, że po prostu drugi przeciwnik już dobiegł i nie mogłem tak naprawdę, nie miałem po prostu jak dojść do tej piłki i po prostu się położyłem, no. Czyli taki trochę nurek ze mnie. Tutaj kolejna sytuacja, znowu z lewej strony dostałem piłkę do środka i tutaj dostałem tą piłkę trochę chyba, z tego co widzę jeszcze raz, to nie wiem, czy nie mogłem zeskanować przestrzeni i od razu przyjąć się kierunkowo do przodu, omijając tego przeciwnika, którego miałem na plecach, czyli po prostu od razu przyjęciem jakby wbiec w jego, przyjąć w jego tor biegu. Przyjąłem tą piłkę, wiedziałem, że mam go blisko, wykonałem V-taps i w tym momencie chciałem zagrać piłkę prostopadłą do Daniela, ale on był strasznie blisko szesnastki, więc po prostu postanowiłem, żeby zagrać do Dro i dalej rozgrywać piłkę. I tutaj w 10. minucie taka pierwsza groźniejsza sytuacja. Po rzucie z autu, w sumie troszeczkę przypadkowa. Fajnie Daniel tutaj wszedł, zawodnik minął się z tą piłką, on w momencie, kiedy on się minął, wystraszył się, że on tą piłkę gdzieś tam mu kopnie w głowę czy coś i w ostatnim momencie obrócił się, ale było już za późno i przeciwnik zabrał tą piłkę. Mogliśmy mieć z tego dogodną sytuację, niestety przypadek zadecydował o tym, że niestety nie mieliśmy tej szansy. Tutaj też takie wyjście do gry bez pozycji otwartej, w sumie chciałem po prostu też trochę poczuć tą piłkę i mieć ją po prostu chwilę przy nodze. Zagrałem do Daniela, omijając drugą linię. Tutaj jeszcze fajne zagranie z Dro i chciałem od razu przerzucić na drugą stronę, niestety trafiłem w sędziego. No ale piłka w sumie przeszła na drugą stronę. No i tutaj Maciek jeszcze ruszył skrzydłem, wrzucił piłkę, znaczy chciał wrzucić piłkę, ponowił tą wrzutkę, zagrał jeszcze do mnie, ja słyszałem, że Dro gdzieś tam jest i tu mnie Dro maksymalnie zaskoczył tym podaniem. Ja się tak tego nie spodziewałem, no patrzcie na to. Tu jest moment, Dro już powinien przyjmować tą piłkę w drugą stronę i albo wjeżdżać ze strzałem, albo grać do Lenego, do Daniela czy do ściany. A ja tak patrzyłem, bo ja mu puściłem tą piłkę, ja wiem, że on chciał ze mną zagrać klepkę, ale byłem tak maksymalnie zaskoczony tą piłą i właśnie z braku koncentracji niedokładnie to przyjąłem. I tutaj takie podwójne właśnie zejście do rozegrania akcji. Na samym początku zgrałem tą piłkę, później zobaczyłem, że ścianka tam idzie. W sumie też może po części mój błąd, bo go zamknąłem takim podaniem. To podanie było o tyle ciężkie. No on się fajnie jeszcze utrzymał przy tej piłce. Straciliśmy ją w ostateczności, ale powinienem po prostu rozegrać tą akcję od tyłu, nie grać piłki długiej. No bo tak naprawdę, tak jak mówię, zamknąłem go tym podaniem. No i tutaj jest mega, mega fajne podanie ode mnie. Ta ruletka, którą już pewnie widzieliście na Instagramie. Zagraliśmy mega fajną akcję. No i zagrałem do Daniela ruletką. Zauważyłem, że przeciwnik atakuje mnie z lewej strony, a on fajnie wychodzi na tą piłkę prostopadłą. Ogólnie to mega fajna akcja z tego wyszła.
I tutaj moja pierwsza taka udana akcja w defensywie, gdzie fajnie powalczyłem o tą piłkę, przeczytałem zawodnika, wystawiłem nogę, wkładając prawdopodobnie pomiędzy jego dwie nogi. Już chciałem ruszyć od razu z akcją ofensywną, no i zostałem sfaulowany przez zawodnika drużyny przeciwnej. O i tutaj też w sumie mój błąd, teraz sobie tak to przeanalizowałem, bo ja niby tutaj schodzę do gry, nie? Ale patrzcie na to, ilu tu jest zawodników. Jest jeden zawodnik drużyny przeciwnej, drugi i trzeci. I w momencie, kiedy ja schodzę tak nisko, bardzo blisko do Dro, to on tak naprawdę podaniem do mnie zamyka mnie i ja mam od razu jakby trzech przeciwników na sobie, bo tak naprawdę oni w momencie mojego przyjęcia mogą mnie od razu przypresować i ja tak naprawdę jakby nie tworzę sobie wolnej przestrzeni. To jest właśnie tip dla mnie i sobie teraz właśnie wyciągnę wniosek z tego i wy też sobie wyciągnijcie wniosek, że czasami po prostu lepiej jest się ustawić w dalszej odległości od przeciwnika. I tutaj bardzo fajna sytuacja dwójkowa z Dro. Krzysiu zagrał mi piłkę z rzutu z autu i Dro fajny wykonał pass and move, czyli zagranie, wyjście na pozycję, ja mu od razu z pierwszej piłki w tempo zagrałem tą piłkę. On zagrał jeszcze do Maćka i Maciek tutaj w ostatnim chyba momencie chciał zagrać do mnie, no i Dro w sumie nie, Dro chciał zagrać do mnie w ostatnim momencie. Niestety ja byłem po prostu za blisko niego, ale ściana fajnie wyłuskał tą piłkę i byliśmy dalej w posiadaniu. No i tutaj mój pierwszy błąd w przyjęciu. Zapisałem sobie, że powinienem przyjmować, czy tam prowadzić piłkę tyłem do przeciwnika, czyli osłaniając cały czas piłkę, a nie przyjmować się obracając w niego, tak jakby to jest mój błąd po prostu, nie powinienem tak się obracać, tylko powinienem sobie w momencie, kiedy piłka do mnie zmierza, zeskanować przestrzeń i od razu automatycznie lewą nogą przyjąć do dalszej nogi, żeby po prostu nie dać sobie odebrać piłki. I tutaj taka pierwsza sytuacja groźniejsza Namysłowa, w której mogli nam zagrozić. Długo przytrzymali piłkę na skrzydle i w ostatnim momencie, w ostatniej fazie zawodnik z numerem 4 wrzucił tą piłkę, tam gdzieś była przebitka, na szczęście dobiegłem szybko do niej i wybiłem z fałsza. Tutaj taka dziwna sytuacja kontrowersyjna. Krzysiu mi zagrał tą piłkę, była mega skakana. Chciałem od razu do Daniela wewnętrzną częścią stopy zagrać, żeby mógł ruszyć z kontrą. I moment, powiem Wam, że to kurde jest ciężko strasznie zobaczyć, Wy to zobaczycie na spowolnieniu, ja to oglądam w klatkach, ale tak, była ręka ewidentnie. I tutaj taka pierwsza nasza sytuacja, ogólnie w tej drugiej połowie wyszliśmy mega dobrze, ponieważ mieliśmy tą piłkę bardzo długo na połowie przeciwnika, przynajmniej przez te pierwsze 5 minut. No i tutaj taka pierwsza nasza sytuacja, która się z tego stworzyła, to rozegraliśmy z Bobanem akcję, Boban zagrał do Dro, później Dro zagrał do Maćka, Maciek od razu fajnie znów zagrał do Dro, Dro do mnie i ja miałem tą piłkę trochę skakaną. No i zagrałem tak naprawdę Marcinowi w kolano, przez co on nie mógł zareagować i tą piłkę przeciwnik mu wybił. I tu właśnie możecie zauważyć takie nasze dłuższe rozgrywanie w środku. No tak jak mówię, właśnie wyszliśmy na tą drugą połowę bardzo fajnie i cały czas próbowaliśmy przegrywać piłkę z jednej strony na drugą.
The pressure be calling, left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back.
Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems, I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm
No i tutaj taka pierwsza groźna sytuacja po tym naszym rozgrywaniu, gdzie Daniel zagrał do ściany i ścianka zgrał mi tą piłkę z pierwszej. No i ja oddałem strzał, ta piła była skakana, nie trafiłem czysto. No i tutaj Maciek przejął piłkę, zagrał jeszcze do Bobana. Boban oddał strzał i przeciwnik zablokował i to była taka nasza pierwsza dogodniejsza sytuacja. I tutaj taka sytuacja, w której co, mogłem szybciej zagrać do Lenego, bo popatrzyłem, widziałem tak naprawdę, że Leny tam biegnie, że biegnie Daniel. No ale po prostu zatrzymałem się i zawróciłem z tą piłką do tyłu. Może niepotrzebnie, mogłem albo z nią ruszyć do przodu, albo właśnie zagrać do Daniela albo do Lenego, a ja zagrałem spokojnie do tyłu. To akurat mój błąd, powinienem szybciej ruszyć z tą akcją do przodu. No i tutaj zagrałem do Krzysia. Krzysiu fajnie sobie nawinął chłopa, z tego mieliśmy rzut wolny, po którym ja wrzucałem. No ta piłka nawet była w miarę, może gdyby Sosna tam doszedł do niej i trafił czysto, to byłaby bramka. No i tak poza tym to nic się nie działo w tej drugiej połowie, tutaj już widzicie moją zmianę. No ja nie komentuję nigdy jakby decyzji trenera, bo to są rzeczy, których ja nie kontroluję. Dostałem zmianę, tak analizując tą pierwszą połowę, no to nie grałem źle. W sumie wydawało mi się z boiska, że gram trochę słabiej. Tutaj analizując tą grę, no to mogłem podjąć troszeczkę więcej lepszych decyzji, a Was zostawiam jeszcze z bramkami. Zaraz nagram też zakończenie dla Was tego vloga, zostawię Was z bramkami, także do usłyszenia zaraz. Zobaczcie sobie brameczki, które w sumie były strzelone po tym, jak zszedłem, więc <laughs> żartuję oczywiście, zaraz się widzimy.
Phone in progression, it's all that I wanted. A phone in affection, I summon it up, up, up. Summon it up, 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 up it.
Na końcu chciałbym Wam oczywiście podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał. Dajcie mi oczywiście znać w komentarzu, jak się podoba. Jeżeli się będzie podobało, to zostawiajcie łapeczki w górę, bo to mnie też ogromnie motywuje i pokazuje właśnie, jak Wam się podoba ten film. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, a chcesz wyciągnąć z niego dużo wartościowej wiedzy dla siebie, to krzyknij, <laughs> to wciśnij przycisk czerwony. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało po raz drugi i widzimy się w kolejnych vlogach. Aha, jeżeli chcesz zrobić ogromny krok naprzód, to wpadaj tutaj i zamów sobie jakiś plan treningowy. Naprawdę będziesz miał efekty. Trzymajcie się.